1258. O, no co za noc! Oj, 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 co za noc!
Co wy tu robicie o tej porze?
My?
Odpowiadać!
My?
Nie wiecie, że do świtu samodzielne poruszanie się jest zabronione?
Wiemy, wiemy, szanowny panie kogucie.
Tylko ja mogę tu być. I tylko ja mogę dostąpić zaszczytu budzenia słońca. Tylko ja mam taki dar. Zrozumiano? A może chciałyście mi ukraść ten dar?
My? Nigdy, przenigdy, panie kogucie.
A tak na marginesie, od dawna nie dostałem od was żadnego dobrowolnego podarunku. Pamiętajcie, obserwuję was.
No my tak właśnie, tak jeszcze.
Kurka wodna! Już! Znowu się zepsuł! Już was tu nie ma, wynocha! Przeszkadzacie mi w pracy. Jeśli za chwilę nie obudzę słońca, to wiecie, co będzie?
Wiemy!
Co?
Jeśli pan, panie kogucie, za chwilę nie obudzi słońca, to będziemy żyć w wielkich ciemnościach.
Właśnie. Niech spod ziemi wyjdzie słońce, co promienie ma gorące. Niech tak sprawi moja moc, żeby poszła spać już noc. Kukuryku!
Słońce! Słońce! Słońce wstało! Słońce!
Słońce wstało! Kochany, pan kogut obudził słońce. Jest pan wspaniały, panie kogucie.
Co byśmy bez pana zrobiły?
Co?
No coś podobnego. Pan kogut obudził słońce?
Tak, tak.
No tak. Nasz pan kogut ma wielki dar. I to na szczęście dla nas wszystkich.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Do hymnu na cześć pana koguta.
Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra, hurra, hurra! Niech żyje pan kogut!
Cóż, drodzy sąsiedzi, tak się składa, że to wszystko prawda.
Brawo, brawo, brawo!
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Panowie i panie, do roboty. Nie ma tak lekko.
Słońce za darmo dla was nie wstało.
Na słońce trzeba sobie zapracować. Dobrze naszczekali? Dobrze, Panie kogucie?
A ja? A ja?
Może być. Pilnuj i pamiętaj, dzisiaj mija termin składania dobrowolnych podarunków.
Tak jest! Do roboty, do roboty! No, do roboty! Co tak wolno?
Jeszcze od miski nie odrósł, a już tak szczeka.
Kogut go źle wychowuje.
Źle, źle. Takich rzeczy lepiej nie mówić. Tutaj płoty mają uszy.
Kogut zachowuje się gorzej niż człowiek.
Prawda?
Tak.
Asiu, odejdź, bo nam zasłaniasz.
Zasłaniam? A co?
No jak to co? Cudowny widok.
Tam nikogo nie ma.
No nie, no.
Co za prostaczka. A tam śpi nasz kochany kogut.
Głupie kury.
A ty co dasz dzisiaj kogutowi?
Nic. Niczego nie mam.
Me, to niedobrze, to niedobrze.
Tak.
Nasz pan kogut będzie się gniewał. Me. Musisz coś znaleźć, bo inaczej z tobą będzie źle.
Tak. Wiesz, może zacząć wyrywać ci pióra, a to przed zimą źle wróży.
Me, zamarzniesz.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Nadchodzi czas kolacji.
Zbliża się czas składania dobrowolnych podarunków dla pana koguta.
Proszę o chwilę uwagi. Zabierze głos pan Kogut.
Drodzy mieszkańcy podwórka, nasze słońce podąża właśnie na zasłużony odpoczynek. Minął kolejny szczęśliwy dzień pełen światła. Pożegnajmy nasze słońce z nadzieją, że jutro do nas zawita.
Żegnamy
Chyba nie muszę przypominać, dzięki komu słońce odwiedza nas każdego dnia.
Dzięki panu, panie kogucie.
Właśnie.
Podziękujmy naszemu panu kogutowi,
że nie musimy żyć w wiecznych ciemnościach.
Dziękujemy, panie kogucie.
Dziękuję. Wzruszenie odbiera mi mowę.
A teraz raz, raz, raz. Kto pierwszy? Kto
Raz, dwa, raz, dwa. Kto pierwszy, kto pierwszy?
Owieczki, owieczki. Mamy dla pana, panie kogucie, sweterek z owczej wełny. Najnowszy krzyk mody.
Ścieg francuski.
Prosto z Paryża. Szyk, styl, seksapil. Prać w 30 stopniach i nie wykręcać.
Ciekawe. Prosto z Paryża?
Oui, oui, prosto z Paryża.
Kto następny, kto następny?
My mamy dla pana kozie mleko, najlepsze w okolicy.
Najzdrowsze, pełnowartościowe, bez GMO, z witaminami A, B, E, M.
Dziękuję. Jestem doprawdy wzruszony.
Nie pij, nie pij.
A my? A my mamy jajka koloru białego, ale pracujemy nad szczerozłotym.
Od razu mówię, panie kogucie, szczerozłote są nie do zniesienia.
Doprawdy? Jestem zachwycony.
A my gąski, panie kogucie, mamy dla ciebie komfort i wygodę w jednym wsypie z letniego podskórza. Zapomnisz pan, panie kogucie, co to reumatyzm, co to ból. Nasze kołdry, poduchy to czysto biała przyjemność snu.
Dziękuję. Kogo my tu jeszcze mamy?
A, kaczkę, kaczkę.
Panie kogucie.
A ty? Jaki masz dla pana koguta podarunek? Za coś tak wspaniałego jak budzenie słońca?
Wybacz, panie kogucie, nie mam niczego.
Co? W takim razie sam sobie odbiorę dobrowolny podarunek.
A zima tuż, tuż.
Pięknieś to pan wymyślił, panie kogucie.
A teraz, drodzy mieszkańcy, możecie udać się na odpoczynek. A ty pilnuj!
Tak jest! Spóźnił się. Zepsuł się.
Zepsuł się.
No.
Alarm!
Alarm, panie kogucie!
Co?
Alarm!
Kurka wodna, co się stało?
Spóźnił się!
Co? Do koryta z taką robotą. Za co ja ci płacę?
A za co nam kogut płaci? No, Za nic.
Za nic.
Nie? I bardzo dobrze, bo nie ma za co. Jak przez ciebie nie obudzę słońca, to będzie koniec świata. Niech spod ziemi wyjdzie słońce, co promienie ma gorące. Niech tak sprawi moja moc, aby poszła spać już noc. Kukuryku!
Niech spod ziemi?
A co to? Kto tu jest?
Ja!
Co za ja?
No ja, a wie pan, fajne to było. Niech spod ziemi wyjdzie słońce.
Co ty wygadujesz? Kto nauczył cię tych słów?
Pan, panie kogucie. Przed chwilą pan to mówił.
Co? Nie może tak być. A co jeszcze wiesz?
Nic, już mówiłem. Pamięta pan, panie kogucie? Pan jest taki mądry. Potrafi pan obudzić słońce. Kukuryku!
Nie wolno kukuryku. Zabraniam kukuryku. Szczeniak!
Jestem! Jestem!
Trzeba się go pozbyć.
Ale pan śmieszny.
On się nas wcale nie boi.
Weź się w garść i wygnaj go z podwórka.
A, to jest. A. Już, już, już.
To też śmieszne.
Nie wiem, co nie ma.
No nie wiem. To może go zjedz.
O, nie. Co to, to nie. On jest jakiś inny.
Inny? Właśnie. Inny. Szczeniak, jesteś genialny.
A, jest. Tak jest. Alarm! Alarm! Wszyscy do pana koguta!
Co się stało? Co się stało? A to się stało. Na naszym podwórku pojawił się obcy. Potwór.
No co się tak drzecie? Jaki potwór? Gdzie potwór? To? Toż to maluch nieopierzony, dzieciak jeszcze.
O, pan kot pojawia się w najmniej odpowiednim momencie.
A pan wybaczy, taki już mam charakter. Lubię chodzić własnymi ścieżkami. A poza tym, to ja uważam, że ten dar budzenia słońca jest mocno przereklamowany. Biedne kury najadły się paszy z hormonami i całkiem się pogubiły.
A kocur znowu swoje. Za dużo się chyba tych reklam naoglądał.
Potwór? Nie potwór? No ale potwornie wygląda. No jakiś taki szary, no brzydki.
Potworny jednym słowem.
Jakie to straszne, a jakie brzydkie.
Me, me. Kim jesteś?
Me, a co tu robisz? A umiesz beczeć?
A umiesz meczeć?
Ależ to jest małe kaczątko.
A skąd wiesz? Wcale do ciebie niepodobne.
Jakieś inne.
No, inne. Potworne.
Ależ ma czas, by stać się piękne, to jeszcze jest maleństwo. Tak. A skąd się tutaj wziąłeś?
Pan Kogut powiedział, że znikąd.
To ty się znasz z panem Kogutem?
Tak.
A, zna się z Kogutem.
Byliśmy razem, gdy słońce wstało. I pan Kogut śpiewał tak.
Koniec tego dobrego. Wprowadzam nowe prawo. Nikt obcy nie ma prawa głosu.
Ależ kaczątko nie jest obce.
No właśnie, nie jest obcy.
Już się poznaliśmy.
Ty, kaczko, lepiej siedź cicho. Jeszcze nie dostałem od ciebie dobrowolnego podarunku, prawda?
Prawda.
Pan Kogut jest urażony i oświadcza, że jeżeli kaczątko za chwilę nie opuści naszego podwórka,
To on, znaczy pan Kogut, już nigdy, przenigdy nie obudzi słońca.
No to wygnać go!
My jeszcze jesteśmy takie młode. Niech sobie idzie.
Niech zostanie. To nie jego wina, że jest inny.
Ale my nie możemy być tak obojętnie i obrażone.
Mamy jeszcze tyle do zrobienia.
Dajmy mu szansę.
Dajmy mu.
To dobry pomysł. Niech zostanie. Zima się zbliża. Nie poradzi sobie. Zginie na mrozie. Trzeba go wychować.
To nie przedszkole, to podwórko.
Ale nie ma dachu. Po co nam taki ktoś?
No, my nie chcemy żyć w ciemnościach.
Ja mam wrażenie, że wy już bardzo dawno w nich żyjecie.
Panie Kogucie, niech kaczątko zostanie.
Niech zostanie.
Ja się
Cisza! Nie muszę się wam tłumaczyć.
Panie Kogucie.
Ale mogę, jak będę chciał.
Panie Kogucie.
Ale teraz nie chcę, jasne?
Panie Kogucie. Słońce, słońce właśnie wstało bez pana pomocy.
Rzeczywiście słońce wstało.
Że co? Że słońce?
Słońce? Słońce! Zapomniałem o słońcu! Zapomniałem dokończyć zaklęcie! Co to będzie?
Wygnać go! Wygnać!
Cisza! Nie zgadzam się!
Co?
Jak to? Jak to nie zgadzam się? Ja tu czegoś nie rozumiem.
Przecież sami powiedzieliście, że pan Kogut jest zły, prawda?
Rzeczywiście jest bardzo zły.
A my przecież nie chcemy być tacy jak on.
Mały ma rację.
Nie.
Na naszym miejscu pan Kogut już dawno by siebie wygnał. Ale my możemy postąpić inaczej.
Właśnie.
Może on się wstydzi, że my wszyscy mamy jakieś dary, a on swojego jeszcze nie odszukał. A niektórzy to mają dary bardzo głęboko schowane.
Tak głęboko, że nawet w świetle słonecznym nie można ich zobaczyć.
Pan Kogut na pewno ma jakiś dar.
Nazwał cię stworem potworem.
Pan Kogut się pomylił.
Właśnie.
Jestem kaczątko, tylko takie inne.
No tak.
Masz rację. Każdy może się pomylić. Ale ważne jest, aby o tym wiedzieć i umieć się do tego przyznać.
Przepraszam. Przepraszam was wszystkich.
Nie ma sprawy, panie Kogucie.
Mały, nawet nie wiesz, jaki wielki dar odnalazłeś w sobie.
Jaki?
Dar przebaczania!
Kurka wodna, no o jaki dar, no o co tu chodzi, o co tu chodzi, no?
O dar. Mnie już z tego wszystkiego głowa boli.
Pamiętaj
o nim i
pielęgnuj go całe życie.
Kukuryku!